Widzowie, oto następny, oto następny odcinek z Medievala. I jest ze mną oczywiście.
Gigolono. Kolega.
U, umarliśmy w tamtej, w tamtym odcinku.
Albo... Dobra, jak potem pójdziemy do wioski, to zajdzie się do tego domku.
W tamtym odcinku, więc...
Ej, niepotrzebnie ten most.
Więc niestety niedźwiedzie nas pozabijały. Ale to niestety, widzowie, będziecie musieli się tak męczyć z tą miejscówką.
Przemęczycie się, to już tam nie będzie się rozbić.
No i oczywiście subujcie i lajkujcie nasz kanał.
Czekaj, gdzie ja uciekł?
Nie no, le jeleń mi tu biegnie.
Polazłem.
Dobra.
A, to ja zapomniałam pobiegnąć przez most. O, to to jest przez drugi. Nie no, powiem ci, ciężkie są, ale ten niech będzie mieć loa mocnego. Bo on ode mnie tak wywalię mu ballachę.
Ale jak ja go jeszcze łucz włóczniami będę chciał. A, ale to który niedźwiedź?
Paweł, nie czaćkam.
Bo tam mam jeszcze dwa czy jeden niedźwiedzie zostały?
Został jeden przecież. Nie widziałeś, jak my go zakosowaliśmy tamtego?
No widziałem. Tylko to naprawdę już była... To ja Medieval to już jest taka gra survivorowa dość rozwinięta. Czekaj, najlepiej to zbierać wilcze jagody.
No ale wilcze dopiero wiesz, kiedy będą dojrzałe.
Wiem. W lato.
Za miesiąc.
Czy za miesiąc tam. E, widzę niedźwiedzia.
No jagody są dobre też. A to takie do jedzenia. Do magazynu. Wilcze nie sprzedawajcie, bo za mało, mało dostaniecie. Zbierajcie wilcze jagody. One nie polecam jeść, ale one drogie są.
O nie. Niedźwiedź mnie zabił. Co powiedziałeś, że maloła?
No bo nie wiedziałem, czy maloła.
Dobra. I, i tak zginąłem i znowu tam muszę iść. Dobra, widzowie, jeszcze się zobaczymy, czy tu żadnych miksturek nie ma. Perfumy. Pudełko z suszone figi.
Jest, nie, Paweł, jest taki wysoki dom tam w wiosce.
pięćset monet. pięćset monet mam.
No o to mi chodziło.
No i wino wiśniowe. A co one daje? Że może nam pomoże w walce. Z niedźwiedziem.
A kurwa, to już są bizony.
On nam daje plus pięć, pięćdziesiąt procent Artura plus e, zmniejszenia spadek o sześćdziesiąt procent zmniejsza kon, spadek kondycji.
To ci, to nam może pomóc w walce.
Dobra, znalazłem tego gagatka.
Jak? Mało ma czy dużo? H P.
Mir.
Poczekajcie, widzowie.
No, w skoku mnie zabił. Sorry za że przeklnąłem. O. Ja by się Paweł przespał. A ty jesteś w wiosce?
Dobra, jestem. No jestem. No chodź, zdobyłem tam pięćset monet, bo obrabowałem.
O, a gdzie jesteś?
Widzowie, e, i, idę przez ten mostek właśnie. Jeszcze się muszę napić.
Ej, to please, poczekaj. Czekaj, bo mi się wyjścia pomyliły.
No to ja sobie powolutku pójdę. Babka lekarska.
Zbieraj. Dobra, to.
Musimy tą umiejętność do babki lekarskiej widzenia. Pierwsze odblokować, widzowie. Bo babka lekarska to na, naprawdę, widzowie, to jest już fajna rzecz, bo możesz... Bo nie wiem, że tyle tego możesz zbierać, a ciągle to masz leczenie.
O, widzę cię, siema.
Siema, ja się patrzę, gdzie jest ta babka lekarska. Nie wiem.
I nie wiem, czemu i tak robię.
Bez tej, bez tej, bez tej kondycji, te, bez tego, to tej babki lekarskiej nie zauważysz. O nie, dwie bułki owsianek zjadłem. Już, już mam po zapasach jedzenia. Bo przypadkowo zaspanowałem F.
Dobra, Paweł, ja mam jeszcze suszone mięso. Dobra, zanim wybudujemy domek, to postawię ognisko. Będziemy mogli przypiec.
No i przenocować. Nie, przenocować nie, chyba.
Nie, da się spać przy ognisku.
A. No to fajnie. Dobra, widzowie.
Ciężko się to robi. Ale trzeba go zabić, tego gagatka.
Dobra, widzowie, lecimy.
No mogą wam się tu respić niedźwiedzie, ale jak postawicie dom, to struktury to one jakby nie mają obszaru, gdzie się zrespić.
Dobra, widzowie. Ja jestem tu. Na razie niedźwiedzia nie widzę. <gasps> Ja mam pomysł. Biegnie. I nas zobaczył. Mm.
Nie za dole?
Tak. Czego to ja zrobię Adama Małysza? Biegnie za tobą. Co on się tak boi?
Kur... Sorry.
On już ucieka.
Dobra, Paweł, bij go.
O nie, on atakuje mnie. Szarżuje.
Że nie możesz strzału zrobić. A nuż możesz.
Ała! Ja nie wiem, gdzie on jest. Tam mam mały w razie czego. Bieg.
Głupie w tej grze, bo się nie da... Bo one robią serię ataków.
Aha, zgin, zginąłem przez wysokość.
E, poczekam na ciebie.
Widzowie, to nie jest tak, takie łatwe. Nie, idź, idź. On ma takiego loa. Widzowie.
Ja by go w rano zabiłem.
Też bym to... Ale to i tak nam mam nic nie da, czy teraz, czy później. Go zabijemy.
A dobra, nawet sobie wtedy na ognisku przypieczemy jedzenie z niego.
Nawet. A, ale ja nie wiem, ile on już od, od nas dostał.
On będzie mi takiego loa.
Widzowie, jeśli się nas będziecie pytać, czy gramy w Medievalu z modami, ale można pobierać mody. To oczywiście nie gramy. My gramy puściutko. Bez modów, więc...
E, to. Z modami jest tak. No, że fajnie. Na przykład mo mogą wam dodać auto.
Ja bym chciał coś takiego w Medievalu, że wiesz co można? Że się tak będziesz rozwijać, że będziesz, że dojdziesz do takiej epoki, gdzie będą bronie.
Mm.
Na przykład pistolety.
Bo e, Medieval jest osadzony w tej epoce brązu.
No właśnie. A no i taki mod, gdzie można wyjść z tej epoki. Zabiłeś go?
Biegnie na mnie skurkowaniec.
Ja tutaj jestem, ale muszę sobie kondycję załadować.
On jakoś dziwnie biega do mnie.
Ale czemu on się ciągle umie... A nie lepiej go nożem? Nie, nie więcej H P mu zadajesz?
Nie, bo nie zablokujesz go.
Nawet. O, on już przedtem, przed tobą ucieka. Czyli mało H P.
Weź go teraz, Paweł, proszę cię. Ja muszę odnowić stan staminę.
Bo ja mam staminy. Ej, co mi się włączyło?
Uważaj na niego przód, bo on wtedy cię zaatakuje.
Gdzie on jest?
Się go też zgubię.
O nie.
No to nie bójcie, mam mało H P, a umie zaatakować. Kurkowaniec.
A mnie też zabił, widzowie.
No Paweł, jak tu jesteśmy?
Dobra.
No chodź.
Dobra, dawaj. Bo to się nie opłaca tu.
Możemy jeszcze.
Widzowie. Dobra. Mm, teraz tak, co ja tutaj mam? Ja mam pomysł. Mikstura temperatury, mikstura natychmiastowego leczenia dwa.
Czekaj, zobaczę na zadania, jakie możemy. trzysta monet.
Bo tutaj macie taką tablicę z zadaniami w każdej wiosce. Tak mi się wydaje. Tak.
A to mi się wydaje.
Możecie na przykład okradnąć. Czaj, nikt nie patrzy.
siedemdziesiąt piór.
Czaj, nikt tu nie patrzy. Tak.
To co?
Butelka piwa. Miód. Butelka wina. Piwo owsiane. No, no i mamy zapasy al- alkoholu już na, na, na długo. Gdzie jesteś? Znajdę jakieś, co, coś nam pomoże w walce, do, dobra?
Pić.
A, a poczekaj na mnie na chwilę. Bo ja ob obrabowałem bar barmana.
No to
I nie, zobaczcie, czy, czy my straciliśmy reputację, bo ja nie wiem.
Czekaj już. Bo i zarządzanie?
Nie pamiętam gdzie to...
Nie. Nie zauważył cię nikt.
Nie. No to dobrze.
Biegniesz przez wodę. No dobra, myślimy.
Czekaj, ja powiem ci, co, co nam będzie potrzebne do walki z niedźwiedziem z tego, co mam. Oleje... Nie. To. Tak. Nie.
Ej, a ja fajnie wyglądam?
Dobra, to nam pomoże, Piotrek. Upuszczę jedno. Wino wiśniowe. Aha, bo ty już tam poleciałeś. Fajnie.
Dobra, sorry. Poczekałem. Czekam na ciebie, koło tych beczek.
Ja mam pomysł, co nam pomoże. Wino wiśniowe? Nie wiem. Ale spróbuję. Masz? Masz, bo chcę ci dać. Ci dać to. Masz. Hop. Czekaj. A, czekaj, bo ja wziąłem butelki jeszcze. No. Wino, dobra. X, no i jedno. Ale użyj teraz, bo mam moc, mocne kopnięcie. I zanim tam dojdziemy, no to... Dobra, musimy tak teraz dojść.
O.
Dobra?
A ja będę czołgiem rosyjskim.
No. Ale chociaż kon kondycja nam nic nie spada. A, a, jak ja, a jak ja trafię w niedźwiedzia?
Jak panu prawie
Ja się zastanawiam.
normalnie wali. Tylko jakoś się trzęsę.
O! Chociaż nam nie spada ani kondycja nam nie spada w ogóle. Dobra, widzowie. Spróbujemy go załatwić. Tylko ciężko mi się cho- chodzi tak. W tym jest problem.
Jestem pijany. Ale ta postać się długo rozpędza.
O, ale wiesz, ile my mamy tu kondycji?
Biegnie.
Ale my tu mamy tyle kondycji do blokowania. A, a, a zadał ci coś?
Do niego? Nie, bo się zablokowałem.
A teraz możemy za nim godzić ile chcemy. Czekaj, bo ja na boki zacząłem skręcać. A czemu mi... I postać przestaje biegać?
Ej, to gnotku jeden. To jest gnocioch. Nazwijmy go Gnotek. Co ty się nazwałeś? Epiaweł? Bo to
Ała? No ile można?
Był biegnij za nim. Ja muszę stamina.
Dobra.
Stamina mnie dojechała.
Dobra, widzowie. Kończymy nagrywanie, więc pa.